Witamy w Konpeki Plaza.
Chcemy się zameldować.
Oczywiście. Rezerwacja była na nazwisko...
Victorino.
Pokój dla dwóch osób, jedna doba.
Zgadza się.
Doskonale. Powiadomię pana takiego o panu w przybyciu.
Cholera. Tego nie było w planie. Wi, zagadaj ją.
To nie będzie konieczne. Najpierw się odświeżymy. Wtedy sami damy mu znać.
Ale przecież pan taki oczekuje.
Seniorita, jesteśmy wykończeni po podróży. osiemnaście godzin z Nowej Barcelony. I jeszcze ten postój na Metaki, bo jakiś cyberpsychol wysadził się w terminalu.
Ta, mm, koszmar.
E, oczywiście, rozumiem. Pokój Lapis Lazuli, czterdzieste drugie piętro. Jeszcze tylko drobiazg. Proszę aktywować swój chip S I D.
No. To ty, Harry.
Wszystko się zgadza. Życzę przyjemnego pobytu.
Dziękujemy.
No to chodźmy.
Nowa Barcelona? Naprawdę?
Jestem mistrzem improwizacji.
Miałeś ją zagadać.
Halo? Przepraszam, że przeszkadzam. Dzwonię z recepcji.
Stevie Shaviro, asystentka Hajime Takiego, w czym mogę pomóc?
W lobby pojawił się pan...
Victorino? Już jest? Doskonale, proszę go posłać na górę.
Oczywiście. Pan taki już na państwa czeka.
Najpierw pójdziemy do siebie.
Pokój Lapis Lazuli, czterdzieste drugie piętro. Jeszcze tylko drobiazg. Proszę aktywować swój chip S I D.
No. To ty, Harry.
Wszystko się zgadza. Życzę przyjemnego pobytu.
Dziękujemy.
No to chodźmy.
Miałeś ją zagadać, Vi. Wszystko mam za was robić.
Przepraszam.